Idź pan stąd, idź pan stąd. Już kończę, już kończę. Serdecznie dziękuję. Gdzie mi z tym szprajem, gamoniu?
Scena z killera znalazła zastosowanie w 2014 roku, gdy na mundialu w Brazylii wprowadzono piankę, za pomocą której sędziowie mogą na przykład wyznaczyć linię muru. Podobnie było w meczu towarzyskim pomiędzy Meksykiem a Portugalią tego samego roku. Sędzia Solis, nie bacząc na nogi Vasqueza i Guardado, po prostu zrobił swoje. Tego typu nietypowych akcji, nie tylko z pianką, jest o wiele więcej. Dzień dobry moi drodzy, z tej strony Konrad Szymański. Dziś sprawdzimy, co robią sędziowie na boisku. Meksykanie nie mają szczęścia do sprayu. Rok po wspomnianej wcześniej akcji w meczu przeciwko Jamajce arbiter Joel Aguilar spryskał Francisco Rodrigueza. O ile tam mogliśmy mówić o przypadku, to na tym nagraniu rumuński zawodnik Ionuț Stoica został potraktowany z pełną premedytacją.
De la Mioveni. Sunt mai mulți fotbaliști pe care Alexandru Perici.
Wszystko zakończyło się z uśmiechem i w przyjaznej atmosferze. Tego samego spodziewał się Brito, któremu sędzia ubrudził buta. Gdy piłkarz wytarł go o getry arbitra, liczył na zabawną reakcję z jego strony. Jednak zamiast tego po chwili ujrzał żółtą kartkę. Bywa, że role się odwracają i wtedy to kontuzjowany sędzia leży na murawie. Taką sytuację wykorzystał obrońca Hartlepool United Scott Harrison, który na chwilę pożyczył piankę i zaznaczył miejsce upadku. Sędzia liniowy w Brazylii najwyraźniej sam chciał się odgrodzić od pozostałych piłkarzy, tworząc tym samym prawdopodobnie najdłuższą linię w historii.
Ele foi um espetáculo, agora fazendo um semicírculo e marcando falta.
Ale liniowi prędzej powinni odgradzać się od kibiców, w przeciwnym razie mogą podzielić los arbitra z Ligi Norweskiej. W 82 minucie meczu do linii podbiegł jeden z widzów i już nie pianką, a prawdziwym sprayem potraktował twarz sędziego liniowego.
Sammenstøt med en person
Sprawca po chwili został schwytany i zabrany do aresztu, a arbiter dokończył spotkanie.
som har denne fargen.
Nietypowego pożegnania doczekał się Alex da Souza. Legenda Fenerbahce rozgrywała ostatni mecz w karierze, gdy podchodząc do rzutu wolnego stanął przed nim sędzia i napisał jego imię.
Z kolei w spotkaniu charytatywnym w czerwcu bieżącego roku prowadzący zawody wykiwał jednego z zawodników, udając, że pokazuje mu żółtą kartkę. Kilka tygodni później zabieg z chusteczką powtórzyła dziennikarka sportowa Fernanda Colombo, sędziując towarzyski mecz w Ekwadorze.
Que apunten nuevamente a Fernanda. Ahí está. Ah, oh, wow.
¿Qué pasa? No, no, no.
¿No la vio? Le secó el rostro, Fernanda.
Od kartki nie wymigał się Kaka, grając w meczu legend Brazylii z legendami Izraela, jednak była ona tylko pretekstem do wspólnego zdjęcia.
צהוב? מה זה? מה? לא, זה... מה זה? לא יודע. לא יודע. סלפי. סלפי, אבל בשביל מה צהוב? זה כאילו הקטע של המשחק.
Oczywiście nie ma zabawniejszej rzeczy niż piłka uderzająca kogoś w głowę, zwłaszcza sędziego, w dodatku z rzutu rożnego i z takiej perspektywy. Choć równie zabawna była sytuacja z chorągiewką liniowego, która targnęła się na życie Jordiego Alby w meczu z Atletico Madryt. Zresztą w meczach Atletico często dochodziło do niecodziennych sytuacji z udziałem sędziego. Piłkarze Colchoneros na tyle rozpraszają arbitrów, że ci nie mogą poradzić sobie nawet z rzutem monetą. W meczu Kolumbii z Paragwajem co prawda udało się rzucić monetą, jednak ta wbiła się pionowo w murawę. Właśnie w tym momencie pojawił się najnowszy odcinek Piłkarskiego Pokera na moim drugim kanale quizowym, także zapraszam, zobaczcie, jak poradził sobie duet Eleven, czyli Piotr Dumanowski oraz Dominik Guziak. Tymczasem dziękuję Wam za dziś i do zobaczenia następnym razem.